Poranek był chłodny. Blady, mleczny blask słońca przedzierał się przez szyby szpitala, rzucając długie, rozlane cienie na podłogę w kolorze kości słoniowej. Harriet stała przy recepcji szpitala Świętego Munga, trzymając w dłoni podpisany formularz wypisu. Jej ręka drżała, choć nie było ku temu konkretnego powodu. Pielęgniarka spojrzała na nią nieco zaskoczona. Na własne żądanie? Panno Whitmore, to bardzo wcześnie. Nie jest pani jeszcze w pełni sił? Zapytała z troską. Harriet skinęła głową bez słowa. Głos nadal był jak zardzewiałe narzędzie. Nie chciała nim teraz operować. Po prostu musiała wyjść, zobaczyć świat, dotknąć go, zmierzyć się z jego nieprawdopodobieństwem. Gdy tylko przekroczyła próg szpitala, uderzył ją zgiełk. Świat był inny, zupełnie inny. Magiczny Londyn pulsował czymś nieswoim. Ulice były obce. Budynki wyglądały tak, jakby je wyrwano z innej epoki i posklejano bez ładu. Fasady, których nie znała, szyldy w języku, który przecież znała, a który nagle zaczął wyglądać jak szyfr. Ludzie mijali ją w pośpiechu. Wiedźmy, czarodzieje, uczniowie w szatach, dzieci z krzykliwymi buziami. Wszystko to było tak nierealne, że aż namacalne. Harriet cofnęła się o krok, łapiąc powietrze. Znała ten świat, ale tylko z opowieści. A teraz była jego częścią. Panno Whitmore! Donośny, znajomy głos przebił się przez hałas ulicy. Harriet podniosła głowę. W oddali, niczym skała pośród tłumu, stał mężczyzna. Gigant. Z włochatym płaszczem, rozczochraną brodą i oczami, które lśniły łagodnym ciepłem. Hagrid, rzuciła do siebie w myślach. Wysoki, masywny, z wyrazem twarzy, jakby właśnie odnalazł zaginioną przyjaciółkę. Podszedł do niej niezdarnie, z szerokim uśmiechem, który niemal zasłonił mu policzki. No nareszcie, Harriet, już się martwiłem, że cię wypuszczą bez żadnego towarzystwa cholipka. Zatrzymała się. Patrzyła na niego szeroko otwartymi oczami. Wiedziała, kim był. Wiedziała wszystko, ale nie czuła, jakby go znała. On zaś mówił do niej jak do dawnej uczennicy, jak do kogoś, kto znał zapach jego chaty i dźwięk wrzącej wody na herbatę. Nie pamiętasz mnie, co? Zapytał delikatnie z nutą zawodu, którą próbował ukryć pod ciepłym uśmiechem. Ale to nic. Wszystko wróci. Zobaczysz. Nachylił się i powiedział ciszej. Pamiętasz nasze herbatki w niedzielę? Przychodziłaś po odrobieniu lekcji, zawsze z jakąś bułeczką z kuchni. Pomagałaś mi przy dyniach. Mówiłaś, że ziemia cię uspokaja. No, to twoje słowa. Starał się okazać jej wsparcie i zrozumienie. Dziewczyna poczuła coś w piersi, jakby lekkie drżenie, jakby ktoś dotknął struny, która powoli, niepewnie zaczęła wibrować.
I te nasze zmagania z hipogryfami, dodał z wesołym chichotem. Merlin jeden wie, jak się udało, że żadnemu z was nie przyszło do głowy wsiąść na jednego z nich bez pozwolenia. Uśmiechnęła się słabo. Gdzieś w jej wnętrzu zapłonął nikły płomyk. Niewyraźne obrazy, dźwięki, zapach świeżo przekopanej ziemi i parującej herbaty. Ale jak przez szkło, zniekształcone, odległe. Gotowa? Zapytał. Dyrektor kazał mi cię odprowadzić do szkoły. Skinęła głową. Gotowa chyba, odpowiedziała cicho, choć nie była tego pewna. Hagrid wyciągnął różdżkę, skinął jej, a potem objął ramieniem. Delikatnie, jakby trzymał coś kruchego. No to do domu. Teleportacja była jak porwanie przez huragan. Przez ułamek sekundy nie wiedziała, gdzie jest góra, gdzie dół, gdzie ona sama. A potem cisza, światło, zapach wilgotnej trawy, chłodnego powietrza, dymu z daleka, mokrego kamienia i dzikiej mięty. Harriet otworzyła oczy i zamarła. Hogwart. Na tle rozgwieżdżonego nieba. Zamek wzniesiony jak twierdza, jak świątynia, jak coś, co istniało poza czasem. Jego wieże strzelały w niebo, otulone mgłą i światłem latarni. Błonia ciągnęły się szeroko, rozległe jak oddech. Trzepała nimi lekka bryza od jeziora. Nad powierzchnią wody unosiły się poranne opary. Harriet zrobiła krok do przodu, potem drugi. Jakby bała się, że jeśli poruszy się za szybko, zamek zniknie. Był dokładnie taki, jak go zapamiętała z książek. I zupełnie inny, większy, prawdziwszy, piękniejszy. Każdy detal był jak modlitwa złożona z kamienia i światła. Każde okno, każda wieża, każdy balkon wyglądały, jakby były stworzone nie przez człowieka, lecz przez sen o potędze i pięknie. To, wyszeptała, to jest prawdziwe. Hagrid spojrzał na nią z boku, nie przerywając ciszy. Wiedział, że potrzebuje chwili, że to spojrzenie jest więcej warte niż jakiekolwiek słowo. Harriet zamknęła oczy, chłonąc wszystko. Czuła, jak coś w niej mięknie, jak pęka ostatnia bariera i przez krótką chwilę zapomniała o wojnie, o bólu, o strachu. Była tylko ona i zamek, który przez całe życie znała, ale dopiero teraz go zobaczyła. Była w książce, ale już nie była czytelniczką. Była bohaterką. Korytarze Hogwartu powitały Harriet ciszą, która była bardziej wymowna niż jakikolwiek dźwięk. Kamienne ściany, porośnięte gdzieniegdzie delikatnym mchem i oplecione pajęczynami przeszłości, zdawały się szeptać opowieści o dawnych czasach. Kiedy stąpała obok Hagrida, jej buty cicho uderzały o chłodną posadzkę, a echo tych kroków odbijało się echem od sklepionych sufitów.
Każdy zakręt był jak odkrywanie nowego fragmentu zapomnianej historii. Hagrid kroczył obok niej, ogromny i ciepły niczym opoka, wskazując co jakiś czas kolejne drzwi, łukowate przejścia, tajemne klatki schodowe. O, tu jest klasa zaklęć, powiedział, wskazując salę, z której dobiegał stukot różdżek. Flitwick dalej tam uczy, mały, ale bystry jak diabli. Harriet starała się słuchać, ale wszystko wydawało się tak nierealne. Z każdą mijaną salą czuła, jak coś się w niej porusza, jakby obrazy, głosy i zapachy próbowały przedrzeć się przez mgłę, w której utonęła jej pamięć. Czasem czuła ukłucie znajomości, zarys korytarza, kolor zasłony, echo śmiechu, który mógł należeć do niej sprzed lat w tej rzeczywistości. Zatrzymali się przy wielkich, dwuskrzydłowych drzwiach prowadzących do holu przy wieży północnej. Nagle z bocznego korytarza wyłoniła się postać. Wysoka, wyprostowana, surowa, a zarazem pełna elegancji. Profesor McGonagall. Jej spojrzenie zatrzymało się na Harriet i na chwilę zamarła w bezruchu. Potem oczy kobiety zmiękły. Harriet Whitmore, powiedziała z lekkim westchnieniem. Nie sądziłam, że znów cię zobaczę w tych murach. Dziewczyna uśmiechnęła się niepewnie. Ja też nie, wydusiła, nie wiedząc, co więcej powiedzieć. McGonagall podeszła bliżej, jej spojrzenie błądziło po twarzy Harriet z mieszaniną wzruszenia i troski. Hagrid mi wspomniał, że straciłaś pamięć. To straszne. Ale jesteś tutaj, a Hogwart zawsze pamięta swoich uczniów, nawet jeśli oni sami zapomną. Zamilkła na moment, potem zaśmiała się cicho. Pamiętam, jak błagałaś mnie, by pozwolić ci zostać animagiem. Uparłaś się, że chcesz zamieniać się w kruka. A ja z całym szacunkiem musiałam cię przekonywać, że masz zdecydowanie więcej talentu do krótkotrwałych przemian. Ale ty się nie poddawałaś. Nawet przygotowałaś prezentację. 3 rolki pergaminu i model anatomiczny z papier-mâché. Harriet roześmiała się cicho. Coś w niej drgnęło. Płomień. Maleńki, ale żywy. To brzmi jak coś, co mogłabym zrobić, przyznała. Bo to coś, co zrobiłaś, odparła McGonagall miękko. Witaj w domu, dziecko. Pożegnała się skinięciem głowy, a Harriet ruszyła dalej z Hagridem. Jeszcze przez chwilę milczeli, aż w końcu gigant rzucił cicho. Fajnie było to usłyszeć, co? Harriet tylko skinęła głową. Wreszcie dotarli pod posąg gargulca. Hagrid wypowiedział hasło cytrynowy sorbet, a kamienna rzeźba rozsunęła się, odsłaniając spiralne schody. Harriet czuła, jak bije jej serce, gdy stąpała w górę. Gabinet dyrektora był jak świat sam w sobie. Pokój skąpany w ciepłym blasku świec i rozświetlony światłem wpadającym przez wysokie okna.
Na ścianach wisiały portrety poprzednich dyrektorów. Jedni udawali, że śpią, inni spoglądali z zaciekawieniem. Na półkach piętrzyły się księgi oprawione w skórę, alchemiczne naczynia, srebrne przyrządy obracające się leniwie, jakby miały własny puls. Na środku siedział Fawkes, Feniks, którego spojrzenie było łagodne, niemal ludzkie. Za masywnym biurkiem stał Albus Dumbledore. Jego oczy błyszczały jak zwykle. Odrobiną smutku, odrobiną ciekawości i czymś, czego Harriet nie umiała nazwać. Harriet, przywitał ją ciepło. Z radością widzę cię znów w Hogwarcie. Ja dziękuję, panie profesorze, odpowiedziała, siadając na wskazanym krześle. Dumbledore przez chwilę nic nie mówił. Potem spokojnie i cierpliwie zaczął mówić o tym, że jej stan jest delikatny, ale stabilny. Że musi odpoczywać, że na razie ma prowadzić życie zwyczajnej uczennicy. Trafisz do roku szóstego, powiedział. Tam, gdzie uczą się pomocni uczniowie, na przykład Harry Potter, Hermiona Granger, do której jesteś całkiem podobna, i Violet Hudson. Wydarzenia, które mają teraz miejsce, są trudne, ale twoje zadanie jest jedno – wracać do siebie. Jeśli poczujesz jakąkolwiek zmianę, natychmiast mnie zawiadomisz. Dziewczyna skinęła głową. Rozumiem. I jeszcze jedno, dodał, sięgając po kawałek pergaminu. Twój dawny dom to Slytherin. Harriet spojrzała na niego z zaskoczeniem. Coś w niej zadrżało. Była zaskoczona, ale i dziwnie szczęśliwa. Jakby nagle coś znalazło swoje miejsce. Slytherin, powtórzyła z lekkim uśmiechem. Tak. I myślę, że to dobry dom dla ciebie, powiedział Dumbledore z lekkim błyskiem wokół. Uniósł różdżkę i z niej wystrzelił srebrzysty strumień światła. Zawirował on w powietrzu, przybierając kształt Patronusa, pięknego feniksa. Zwierzę zatrzymało się u stóp Harriet i spojrzało na nią. Odprowadzi cię do lochów, rzekł dyrektor. Droga do dormitorium Slytherinu była cicha i chłodna. Lochy były pełne echa, wilgoci i cienia, ale miały w sobie coś kojącego. Patronus szedł pewnym krokiem przed nią, odbijając się od kamiennych ścian blaskiem księżycowej poświaty. Gdy już była blisko wejścia, zza zakrętu wynurzyła się postać. Smukła, ciemna, poruszająca się z hipnotyzującą gracją, Severus Snape. Zatrzymał się nagle. Jego oczy zatrzymały się na Harriet. Spojrzenie było długie, nieprzeniknione. W jego twarzy nie było gniewu, ale coś się tam czaiło. Czuł, że coś go omija, że czegoś nie wie, a on nie lubił nie wiedzieć. Przepraszam, profesorze, rzuciła Harriet cicho, nie mogąc oderwać wzroku od jego oczu, które były jak dwa błyszczące węgle w kominku. Snape nie odpowiedział, tylko skinął głową, niemal niezauważalnie. A potem odwrócił się i ruszył dalej. Płaszcz zafalował za nim jak skrzydła majestatycznego ptaka.
Serce Harriet drżało. Był dla niej tak bardzo znajomy, a jednak obcy. Wejście do dormitorium otworzyło się przed nią po wyszeptaniu hasła. Dziewczyna weszła do środka i zatrzymała się. Komnata wspólna Slytherinu była jak zanurzona w morskiej głębi. Zielonkawe światło przesączało się przez podwodne okna, rzucając ruchome refleksy na ściany. Meble były ciemne, ciężkie, z misternymi zdobieniami. Kamienne ściany chłonęły dźwięki, przez co panowała tu przytulna, intymna cisza. W kącie migotał ogień w kominku o smoczym zdobieniu. Na półkach stały butelki eliksirów, księgi o skórzanych grzbietach, szkatułki z zatrzaskami. Dziewczęce dormitorium, do którego trafiła, miało baldachimowe łóżko z zielonymi zasłonami, miękki dywan i biurko z kompletem gęsich piór. Obok łóżka stała srebrna karafka z wodą i misternie haftowana chustka. Harriet stanęła przy łóżku, spojrzała w lustro. Zobaczyła siebie. Długie czarne włosy opadały w łagodnych falach aż do pośladków. Twarz była kobieca, z delikatnym nosem i pełnymi ustami. Nie była chuda. Ciało miało miękkość, pewną krągłość, która nadawała jej ciepła. Oczy, błękitne, jasne jak poranne niebo, patrzyły na nią z mieszaniną lęku i determinacji. To ja, wyszeptała. Wyglądam tak samo jak w swoim świecie. Położyła się ostrożnie, jakby nie chciała zakłócić tej chwili. Otuliła się kocem. I zanim jeszcze zamknęła oczy, poczuła, jak miękkość materaca, ciepło ognia i szmer lochów otulają ją całkowicie.